Dopiero się zaczynał tydzień, teraz już mamy piątek. Um, nie wiem jak wam, ale ja będę to powtarzać chyba co tydzień, że ja po prostu nawet nie mam pojęcia, kiedy to minęło. Wiele się zadziało. Um, mam nadzieję, że u was też dużo pozytywnych rzeczy. No i zobaczymy sobie, co nam tutaj na piątek runy pokażą. Wunio, zobaczcie, jak fajnie. Jaki fajny tydzień. Tak naprawdę runy nam tutaj pokazują, że ten tydzień jest naprawdę fajny. Um, cieszmy się. Dzisiaj jest piątek, może czas, oczywiście w bezpieczny sposób, um, wyjść i spotkać się z przyjaciółmi, poczuć tą radość ze spotkań, nie być dzisiaj samemu. To jest wunio, to jest ogólna radość, to jest radość wewnętrznego dziecka. Cieszmy się z małych rzeczy, e, zachwyćmy się, nie wiem, powiedzmy pięknym widokiem, pięknem przyrody, spotkaniem ze znajomymi, spotkaniem z przyjaciółmi, z czymkolwiek. To są właśnie, przy wunio to są często właśnie takie małe imprezy, gdzie, gdzie, mm, gdzie można w końcu wyjść, tak? Może czas wyjść właśnie na jakieś, nie wiem, na lampkę wina gdzieś do restauracji, bo już chyba można, tak? Więc em, dlaczego nie? Wykorzystajcie energię wunio, nacieszcie się tym, poczujcie to ciepło, poczujcie em, to ciepło bijące od drugiego człowieka. Zobaczcie, przez ten okres, kiedy nas tak izolowano bardzo mocno, być może em, to jest to, od czego też się odzwyczailiśmy, od ciepła drugiego człowieka, od drugiego człowieka, który jest blisko, który poda rękę, który otworzy drzwi, który porozmawia, tak? Gdzieś staliśmy się odludkami, a tutaj przychodzi Wunio i mówi: ciesz się tym, że jesteś, ciesz się tym, że inni są, ciesz się z tego, że jesteś częścią większej całości. Ja Was do tego dzisiaj zachęcam. Zachęcam Was, żebyście otworzyli się na ludzi, na siebie, na radość i jakby z uśmiechem popatrzyli na cały świat, który Was otacza. I niech ta radość, niech ten kolor pomarańczowy będzie zawsze z Wami. Trzymajcie się. Miłego piątku. Pa!